Wiesz, i w ten sposób to była nam i im jakby dwie strony do współpracy, bo tak to jest bez sensu, żeby każdy przychodził, gadał coś innego.
Wiesz co? Przyjdą ci pan Jaser, tak?
Czasem.
Jaser. No, my mu wytłumaczymy o co. Tu jest Wisła, ulica Kościuszki. Tutaj gdzieś w tym miejscu znajduje się jubilat, nie? Działka znajduje się tu. Społeczności, prawda?
Pamiętasz, my jesteśmy w Polsce, w bardzo katolickim kraju. 2 tygodnie temu Łódź odmówiła budowy meczetu.
Mhm. Mhm.
Tam mamy kupione działka, wszystko i tak dalej.
Mhm.
Miasta.
Odmówiła, że odmowa?
Na razie trzeba walczyć. Dlatego my musimy pamiętać, gdzie my jesteśmy.
Jasne.
ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله، لا إله إلا.
O inicjatywie Rahima Blaka budowy Centrum Kultury Islamu, czyli o sztuce, która może naprawdę działać. Projekt budowy Centrum Kultury Islamu w Krakowie ma charakter rewolucyjny. Artysta działający w sferze publicznej jest jak pierwszy klocek domina. Podsunięta przez niego inicjatywa powinna być następnie podchwycona i kontynuowana przez resztę społeczeństwa. Tak jak kolejne klocki domina przejmują siłę ruchu pierwszego z nich i przekazują ją dalej.
Chcę być postrzegany jako bohater pozytywny. Pragnę podziękować w tym miejscu wszystkim, którzy wsparli moją inicjatywę powstania w Krakowie Centrum Kultury Islamu. Świadczy to o odejściu od postrzegania sztuki jako zjawiska, które zawsze można wziąć w nawias i uznać za mało donośnie znaczące.
Konsekwencjach społecznych. Pozwólcie Państwu, że zainauguruję dzisiaj nie budowę, ale inicjatywę powstania w Krakowie Centrum Kultury Islamu poprzez symboliczny gest, który może być postrzegany jako działanie performatywne. Inicjatywa, idea, artysta jako pierwszy poruszyciel, pierwszy gest jest równie istotny jak sama realizacja, do której, mam nadzieję, ten gest się przyczyni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين.
Bracie, zapraszam.
Z głębokim sercem gratuluję Ci za wielką pracę, którą wykonałeś. Mam nadzieję i myślę, że ten centrum, to centrum będzie centrum dialogu.
Dlaczego na przykład ja się tutaj znalazłem? Dlatego, że to ma być zrealizowane w nonsensownym miejscu od strony planistycznej, ale to jest zupełnie inna bajka. Pozwoliłem sobie zostawić u Państwa swój tekst na samym początku, w momencie, kiedy przyszedłem, gdzie pewne racje wykładam. Jeżeli można, sekundę, skończę.
Bardzo proste.
Mianowicie tutaj pan z Warszawy wyraził opinię, że Kraków by był zgorszony minaretem. Nie dam sobie wtulić, że Polacy są nietolerancyjni, a ten moment tutaj bez przerwy się przewija.
Zamiar budowy na placu na Stawach Centrum Kultury Islamskiej mieszkańcy tej najstarszej dzielnicy Krakowa uznają za niedopuszczalny, a zupełnie tym bardziej za zupełnie niedopuszczalną realizację tego projektu.
Czego my się boimy, bo tutaj jest wiele ataków, a tak naprawdę to jest idea, która jest dyskutowana.
Ale nikt się nie boi, no.
Miejsce było podane, no po prostu znaleziono taką działkę, podano miejsce, ale tu się do szczegółów po prostu zaczynają
Szanowni Państwo,
Nikt się niczego nie boi.
osoby, a to jest na razie, artysta dyskutuje, co można by zrobić i jak to można zrobić.
To
Właśnie chce mieć dialog, żeby podejść kulturalnie do tego zagadnienia, a wszyscy nagle napadają i jakieś szczegóły po prostu się denerwują.
Najczęstszym argumentem, który na pewno będziemy słyszeć, to będzie, jak już to powstanie, że szkoli terrorystów, No, że wciąga chrześcijan. Proszę Państwa, no nie ma drugiego tak ksenofobicznego narodu jak Polacy, niestety. Bo taka jest prawda, jesteśmy nietolerancyjni, rasistami. Więcej na ten temat na pewno by można... Więcej na ten temat na... Szczerze mówiąc, przy tych wszystkich złych cechach Polaków ja się o siebie boję.
Że artysta musi być przede wszystkim odważny do tego, żeby poruszyć. To pierwsza kostka domino, o której mówiła pani Marta Raczek. Pierwsza kostka domino to przede wszystkim odwaga w podejmowaniu najtrudniejszych tematów. Nie mogę się bać.
Gratuluję właściwie gminie muzułmańskiej krakowskiej takiego wsparcia z pańskiej strony. Jest na pewno nieocenione. W Warszawie nie ma takiej osoby, która byłaby w stanie zmobilizować do działania, do zgromadzenia funduszy. Także gratuluję muzułmanom, że tak powiem, tego, co tutaj macie w tym momencie. I naprawdę chciałbym Państwa uspokoić w pewnym sensie, dlatego że ten budynek mógłby być dużo, dużo gorszy.
Zadałbym pytanie bardzo zasadnicze i proste. Jak się definiuje, co to jest artysta? I co artyście wolno, czego nie wolno? Gdzie jest granica działań artystycznych? Czy wykształcenie to dyktuje? Czy dyktuje to dorobek jakiś?
Wolność ducha, proszę pana. Wolność ducha.
Czyli każdy, chwileczkę, to w takim razie każdy może się ogłosić artystą. No moment.
W Krakowie każdy jest artystą.
No to w takim razie nie jestem artystą.
Ja w tym momencie pragnę wszystkim podziękować za udział w dyskusji. Jestem z Was zadowolony.